Wyobraź sobie piękny, spokojny, wypełniony życiem las z piękną roślinnością, naturą i walorami. A w nim setki potworów, zagadek i dungeonów, które tylko czekają, by pozbawić cię życia. To właśnie w tym lesie spędzę dziś dwadzieścia cztery godziny. Tu mamy jakiś labirynt, więc od razu lecimy do niego. Okej. O kurde! Jakiś pająk! Dobra. Mamy pierwszego przeciwnika w tym odcinku. Spróbujemy go załatwić ręką na razie, bo nie mamy żadnej innej dostępnej broni. Dobra. Strefa, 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 let's go, let's go! Padł, elegancko. Przede mną znajdował się labirynt, a więc wbiłem do niego i zebrałem wszystkie najważniejsze przedmioty. Przy okazji prawie tracąc swoje życie. Szybko! Mam pół serduszka! Nie, nie mogę, nie mogę paść, nie mogę paść. Dobra! Uhu! Udało się! Dobra, <laughs> let's go! Udało się, widzowie! Twilight Forest to świat składający się tylko z ogromnego lasu. Rodzajów lasów jest kilkadziesiąt, a każdy z nich nawiązuje do jakiejś nowej struktury, mobów mieszkających na jego terenie, albo co najgorsze bossa. Kraina ta skrywa wiele sekretów, które często są wprost pod naszym nosem. A teraz ogarnijmy sobie pierwsze podstawowe toolsy. Wiem, że w tym odcinku musimy zająć się kilkoma bossami i musimy zabić ich wszystkich, ale jak do nich dotrzeć, tego na razie nie wiem. W Twilight Forest mieszka kilka bardzo potężnych bossów, a żeby móc się z nimi zmierzyć, należy zabić ich w odpowiedniej kolejności. W przeciwnym wypadku zatrzyma nas ta specjalna bariera. What? C- co to jest? Chwila! Nie mogę tu niszczyć żadnych bloków. Ten mały skrzat dał mi książkę, w której przeczytałem, że zanim przyjdę po bossa tej wieży, muszę zabić Nagę, czyli pierwszego bossa w tym wymiarze. Wow, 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 co jest? Niszczy mi bloki pod nogami. Okej. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dawaj, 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 dawaj. O kurde! Wow, o, mam serce, mam serce, mam serce. Nie mam s- Kurde! Aaaa! Dobra. Jestem ponownie. Chodź tu. Chodź tu, Naga. Jeszcze jeden. Padła! Let's go! Pierwszy boss pokonany. W tym momencie bariera przy zamku zniknęła, ale zanim stanę do walki z kolejnym bossem, warto byłoby się nieco bardziej wystakować. Tia, wieża jest otwarta, ale zanim tu wejdę, potrzebuję ostro się wystakować. W sumie to nie wiem, czego się mogę tu spodziewać, ale obstałem, że będzie to kolejny mocny boss, ale to sobie zaraz sprawdzimy. Hello! To nam się mega przyda na enchanting, więc sobie to zabiorę. <laughs> Okej, z tego co widzę, to musimy zejść po tych schodach. O, i mamy pierwszy poziom. Trzeba mega uważać na te dziury w podłodze, bo można łatwo wpaść. O! I jest kolejny bossik. A moim kolejnym przeciwnikiem jest Twilight Lich. Z pozoru nic trudnego, szkielet z kilkoma tarczami. Ale przygotujcie się na festiwal umierania. Wow. Chyba jakieś klony. O kurde! Ile to bije? Aha. No i spalił mi wszystkie itemy, a ja próbowałem tam wrócić. Siedem razy. Dawaj!
Jak ja, jak ja mam go niby pokonać? Co jest? Jednak w końcu zniszczyłem wszystkie tarcze licza i mogłem stoczyć z nim walkę. Tak! Padł! Dobra! Teraz się możemy bić! Już nie jesteś taki mocny. Dobra. Do zera, do zera, do zera. No i padasz, mordeczko! Dobra, widzowie, kolejny boss pokonany. Life draining, jakaś dziwna zbroja i kolejne trofeum. To jest jakiś ciemny las. Dobra, wchodzę tam. Ale najpierw sobie odwiedzimy tę chatę. Dzień dobry. O, witam pana. O, jedzonko! Ej, dobra, wiecie co? Ja robię renowację tej chaty, tak szczerze. Noce w Twilight Forest nie należą do najprzyjemniejszych. Dlatego stwierdziłem, że warto jest gdziekolwiek zamieszkać. I tak znalazłem starą, zniszczoną chatę, którą postanowiłem trochę odnowić. Tutaj trzeba zreperować, tutaj trzeba zreperować, tutaj na pewno. No elegancka chata. Powkładamy wszystkie te mniej potrzebne rzeczy i przede wszystkim posadzę sobie boróweczki, wystroję sobie elegancko wnętrze obrazami. Ale chwila, moment. Co to jest? Ano najprawdopodobniej miejsce kolejnego bossa, więc chodźmy. Ty, ale tu ciemno? Jo, o, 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 co, co to jest? Eee, nic nie widzę. Eee! To jakaś książka. Te czarne macki to nic innego jak bariera, a więc to jasne, jestem tu za wcześnie. Teraz tylko nasuwa się pytanie, kogo konkretnie muszę zabić, żeby móc tu wejść. Okej, przeczytałem, że jeszcze nie mogę tu wejść, ale wrócimy. W książce od krasnoluda dowiedziałem się, że muszę odnaleźć tutejszy stronghold, a więc zacząłem poszukiwania. Jakiś... O kurde, to chyba nie jest most. Ja myślałem, że to jest most. A to nie wygląda jak... O, to nie jest most. No dobra. Ej, serio, tutaj też nie mogę wejść. Znowu ten typ z książką. Sam w to nie wierzę, ale w tym miejscu również byłem za wcześnie. Oznaczało to, że muszę odnaleźć jeszcze inną lokację. Taką jak to. Ty! Tam coś jest! O kurde! Dobra, idziemy tam. Zabieram manatki i idziemy w tamtą stronę. Yo! Jakaś studnia. Będę mógł sobie monetkę włożyć do środka. To... O, co jest? Ty! Głęboka ta studnia. Nie, nie wiem, czy tu wchodzi tak szczerze. Siemano! Tym razem byłem w dobrym miejscu i w dobrym czasie. Moi drodzy, oto dom kolejnego bossa, z którym muszę się dzisiaj zmierzyć. Dom grzybowego Minotaura. Dziwi mnie tylko, że tutaj nie ma miliona mobów, które chce mnie zabić. O, wilkumowa! Minotaur! O kurde, ło! Dobra. Jest Minotaur. Dobra, zszarżował. O kurde, dobra. On wcale nie bije mało. Według mitologii greckiej do każdego Minotaura prowadzi labirynt i tak też było tym razem. Kurde, z tego co widzę, to mamy tutaj labirynt. Kurde, czyżby się los do mnie uśmiechnął? <gasps> O! Itemy! Dobra.
Ubieram to. osiem armora, więcej niż... O kurde, nice. Tutaj? Wiecie co, powinienem sobie oświetlać drogę pochodniami, bo naprawdę nie wiem, w którą stronę mam iść. Dobra, tutaj jest ten punkt główny, a tu są pochodnie. Ja sobie je wezmę, żeby sobie w miarę oświetlać drogę. A następnie dalej przeczesywałem labirynt. Do momentu, aż nie znalazłem przejścia na dolne piętro. Najlepsze jest to, że przez cały czas nie wiedziałem konkretnie, z kim się będę mierzyć. Dlatego moje zdziwienie, gdy zobaczyłem grzyby, było dosyć spore. No normalnie, znowu są grzyby. Co jest grane z tymi grzybami? Siemano. Ty! Co jest? To wygląda jak jakiś boss fight. Wygląda jak boss do pokonania. To się zres... O, w dupę! O, w dupę! Spadaj! Eee! O kurde! Szarżuje na mnie! Udało mi się zatrzymać atak Minotaura dzięki kosturowi życia. W Twilight Forest boss po swoim pokonaniu bardzo często zostawia jakiś artefakt. W przypadku Nagini była to skóra, z której mogliśmy wytworzyć sobie zbroję. A w przypadku Twilight Licha kostur wysysający życie. Lecz niestety nie jest on nielimitowany. Dobra, walimy go! O kurde, ile ty bijesz? Bloki, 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 bloki. Bloki. O, dobra. U! O kurde, chodź tu, ile on bije. Ugh! Jakiś atak ładuje sobie specjalny. Dobra, nie jest jakiś trudny. Let's go. No i elegancko, padłeś. Dobra, kolejny bosior pokonany. Trofeum, zarąbiście i mamy siekierę. dziesięć damage'a. Nie, no dobra. Ze sztabek Ironwoodu, które udało mi się zabrać w placówce, zrobiłem małego upgrade'a itemu. A następnie w końcu udałem się do miejsca, które wcześniej było chronione przez barierę. Dobra, jestem. Stawiam to trofeum i tak, mogę tu w końcu wejść. Dobra. Więc wchodzę. Rozprawmy się z tym i lecimy na tamtą wieżę. No wydaje mi się, że jak w każdym tego typu miejscu tutaj też będzie jakiś wielki boss, którego będę musiał zabić. Tylko pytanie, gdzie on się znajduje? Tia, dobre pytanie. Struktura, w której obecnie się znajduje, była tak ogromna, że ciężko było w ogóle znaleźć finałowego bossa. No ale finalnie mi się to udało. I szczerze wam powiem, że to była najnudniejsza walka z bossem, jaką stoczyłem, więc... No i lecimy z tym! Mamy skrzynkę? Turbo dobre itemki i trofeum. O kurde! Nie no, teraz to ja jestem szefem. Teraz pora iść na tamtego towera. Pora jeszcze położyć nasze piękne trofeum w naszym domku. I dopiero teraz możemy iść. Rycerz podziemi to był ostatni łatwy boss w tym odcinku. Bo wieża, do której próbuję wejść od tak długiego czasu, skrywa w sobie coś przerażającego. Okej, więc znajduję się już pod tą wielką wieżą. I szczerze wam powiem, że ja wiem z tego co pamiętam, co nas tutaj może spotkać, ale mega się boję tu wejść. I widzę też, że dokładnie w tym miejscu jest chyba wejście, w sensie jest otwarta dziura i podejrzewam, że tutaj raczej nie będziemy mogli wejść, albo... A sprawdźmy sobie, zobaczmy. Z tego co wiem, to to chyba trzeba kliknąć. Wow, tak, dobra, ej.
Nice! To jest już chyba początek tego całego dungeonu, tego kompleksu. No więc wbijamy tu, lecimy, widzowie, lutujemy to. Musimy dostać się na sam szczyt, więc podejrzewam, że to nie będzie specjalnie łatwe. I tak rozpocząłem bardzo długą wędrówkę wzdłuż całej wieży. Lutowałem skrzynki, a także trafiłem na kilka bardzo dziwnych mobów. Czy to jest mały ghast? Co jest? Będziesz mnie bić? Dobra, będziesz mnie bić. Wow! Wow, dobra! Nowy mobek. Jakiś nowy pająk, ale nie jest chyba jakoś specjalnie mocny. Finalnie jednak udało mi się wejść na szczyt jednej z wież, gdzie mogłem rozejrzeć się nieco dokładniej. Jesteśmy na jednej z wież, więc sądzę, że możemy po prostu się przebudować do tej drugiej. Aczkolwiek boję się, że mogę pominąć coś ważnego albo spaść, bo tutaj latają te gasty. Mam nadzieję, że tak się nie stanie jednak. Wow! Wow! Co jest? Jakieś wielkie gasty! Są coraz większe! Te są zdecydowanie większe niż tamte. Dobra, padł? To jest drugi. Wchodzimy na górę. Czy to już jest finalne piętro? Nie wydaje mi się. Chyba za szybko to poszło, coś tak mi się zdaje. Jakiś spawner, muszę uważać. O, w dupę! Argas! Moi drodzy, przywitajcie najsilniejszego bossa w tym filmie. Argas to ogromna wersja Gasta, która ma dziesięć razy potężniejsze moce. Co to jest? To jest Argast? To jest ten wielki boss tej wieży? On jest ogromny! O, w dupę, on wali milion fireballi na mnie. Dobra, walimy go. Spróbujemy łukiem po prostu. Dostaję damage? Tak, normalnie dostaję damage, dobra. Nie powinien być aż tak trudny. O kurde, co jest? Ty, co jest grane? On krwawi? Argast odpalił drugą fazę swojego ataku. Przez to nie mogłem zadawać mu więcej obrażeń łukiem. Kombinowałem na dziesiątki różnych sposobów, jak mogę pozbawić go życia, ale totalnie żadna broń nie działała. Walcząc tak przez dobre dwadzieścia minut, zauważyłem pewien blok. Ja chyba wiem, co muszę zrobić. Muszę go tu zwabić i zadać mu tym damage. Na to wygląda, teraz. Aktywuj się! No dawaj! Tak? Nie? No właśnie nie! Żeby aktywować ten blok i móc zadać Ghastowi jakikolwiek damage, trzeba go najpierw naładować. A żeby to zrobić, musimy zabić jakiegoś moba w obrębie kilku kratek od bloku. Ja wiem! Już wiem! To trzeba zasilić! Argasty dają temu energię, jeżeli to zasilę, będę mógł porazić promieniem tego dużego. Sprowokujmy go. I teraz! Tak! Tak! O to chodzi! Dobra! O to chodzi, widzowie! Teraz wystarczyło go już tylko dobić. Tak! Tak! Udało się! Udało się! Dobra! Udało się! Urgast zabity! Walka z bossem dość mocno obiła mi mojego seta. Dlatego szybko przypomniałem sobie o łuskach Nagini, które w bardzo szybki sposób możemy wyfarmić za sprawą tego, że nie jest to boss, który na świecie respi się tylko raz. Po zabiciu Nagini kilka razy i zdobyciu kilku łusek zadałem sobie pytanie, czy istnieje surowiec, który jest trwalszy od skóry Nagini i zapewni mi więcej ochrony. No i jest! Skóra Alfa Yeti to niezwykle trwały materiał, z którego możemy stworzyć o wiele lepszą zbroję. A przypomnę, że przed nami jeszcze co najmniej jeden ciężki boss do pokonania, więc warto byłoby się w takową zaopatrzyć. Dowiedziałem się, że boss, z którego możemy pozyskać skórę, respi się na śnieżnym biomie, więc to właśnie tam się udałem. Ale zanim to, przypomniałem sobie także o krwi Urgasta. Okazało się, że mogę stworzyć z niej miecz z wbudowanym efektem Fire Aspect dwa, a także kilof, który automatycznie przepala rudy po wykopaniu. No i mając tak dobry ekwipunek, trafiłem na lodowy biom. Dobra, moi drodzy, przed nami jest już ten cały zimowy biom, więc zaraz sobie tutaj możemy wbić i zobaczyć, jak to wygląda. I z tego, co widziałem na internecie, to znajdziemy tutaj Yetiego, który dropnie nam specjalną skórę, z której z kolei będziemy sobie mogli stworzyć bardzo dobrego secika, więc sobie zaraz to zobaczymy, czy, czy faktycznie taki cave będzie sobie tutaj stał. No dobra, wbijam tu. Nie mam, nie mam już niestety tarczy, ale myślę, że poradzimy sobie bez niej. Niszczymy spa... O! O kurde! Ty! A to jest wielkie! Ale to jest ogromne! Ogromny jest ten Yeti! Dobra, kurde! Szybko poszło. Mamy trofeum i ma... tak! Ice Bomb i mamy tę charakterystyczną skórę. <gasps> Ale jej jest tylko sześć, o kurde! Ja myślałem, że jej będzie więcej, dużo więcej.
Niestety skóry było zdecydowanie za mało.
A co za tym idzie, musiałem odnaleźć jeszcze jedną jaskinię. Jednak zanim na dobre wyszedłem z groty, dostrzegłem wielki rozbity lodowiec. A takie rzeczy raczej nie pojawiają się tutaj bez powodu. Ty, ale ja tak sobie patrzę, przecież obok mnie jest turbo nienaturalnie duży lodowiec. Normalnie takich rzeczy w Minecrafcie nie ma, więc ja sobie chętnie zobaczę, co to w ogóle jest. O kurde, ty! Jakiś tower. I pingwiny są, ale yo! Pingwinki! Ale słodziaki. Dobra, ale co, co to jest? Ty, co jest grane? Czy to jest jakiś kolejny boss?
Tak, Mantisku, to jest dom kolejnego bossa, a mianowicie Królowej Lodu.
Nie zwlekając, wszedłem do środka. Zacząłem lutować skrzynki i stoczyłem walkę ze strażnikami, a także czymś, co wyglądało jak lód. Jest tutaj coś, jakiś nowy mobek. Co jest? Jakaś lodowa zębatka. Mob ten ginie w bardzo charakterystyczny sposób. Wybuchając, podmienia dookoła bloki na szkło, co bardzo ułatwiło mi przemieszczanie się po wieży, bo blok, z którego jest skonstruowana, niszczy się bardzo wolno. Co jest? What the... Co to było? Znalazłem także lodowy łuk, który pozwala zamrażać moby po uderzeniu strzały. Kontynuowałem swoją wędrówkę, aż finalnie weszłem na ostatnie piętro. A! Snow Queen! No dobra. O, odbija strzały! Dobra, czyli po prostu muszę trafiać centralnie w nią. Bo to nie będzie najtrudniejszy boss w tym odcinku, tak mi się wydaje, bo raczej nie ma tak dużo H P z tego, co widzę. Ale że tak szybko? Co jest? Seeker Bow. Czy mamy jakiś jeszcze lepszy łuk? No i trofeum. No spoko. Dobra, moi drodzy, ja jestem na samym czubku tej wieży i przez cały ten czas mega chciałem walnąć wiadro na sam dół, więc...
Raz. I... Dwa. Następnie znalazłem kolejną jaskinię Alfa Yetiego i spuściłem mu ostry wpierdol. Zdobyłem aż dwanaście potrzebnej mi skóry, co pozwoliło mi wytworzyć już dwa elementy zbroi. Mamy dwanaście, tyle mi na razie wystarczy. Ej, tak szczerze, to nie uwierzycie, co ogarnąłem. Poczytałem sobie trochę na internecie i w dziewięćdziesięciu procentach przypadków pod takimi domkami, w którym ja aktualnie mieszkam, znajduje się sekretna baza. I jeżeli to faktycznie jest pra... Ja, nie, nie gadaj. Nie gadaj, że tego nie zauważyłem. Ja pierdzielę, nie zauważyłem tego w ogóle. Ty co, jest normalnie jest sekretny pokój. Ej, to jest jakaś skrzynka, ale widzę, że to jest trap chest ogólnie. Dobra, to otwieram to. Okej, jedzenie. Nie jest to aż taki zły loot, bo z jedzeniem mamy gigalipę aktualnie. Mamy jeszcze ogólnie jakąś mapkę, była w tej skrzynce i zobaczmy sobie, co to jest. <gasps> O kurde! Ty, to jest mapa, która pokazuje nam wszystkie bossy, jakie są.
Mantis odnalazł mapę złodzieja, czyli przedmiot, który ukazuje położenie ostatniego bossa w Twilight Forest. Zdawałem sobie sprawę, że nie da rady pokonać go samemu, dlatego w bezpiecznym miejscu zostały mi swoje itemy, więc zróbmy tak. Okej. I zlecił mi zabójstwo Hydry, czyli ostatniego bossa w Twilight Forest. Zobaczmy na razie szybko teren, jak wygląda tutaj teren naszej walki, ale jest tu płasko, więc możemy, możemy normalnie walczyć. I jest taka grota, wielka grota tego, tej hydry. Ona mnie, na mnie patrzy. Ona mnie już widzi. A nie? A może? Ona na mnie patrzy. Prosto w oczy i patrzysz prosto w oczy swojej śmierci. Lecimy na ciebie. Aha, i co, mnie bijesz? Bije mnie! Szczerze, ten boss był tak chujowy, że oszczędzę wam dziesięć minut tej nudnej walki. O kurde! O kurde! I dobra, wchodzimy, kończymy ją już. Patrzcie, trzy, dwa, jeden. Pokonaj ją! Pokonałem? Pokonałem. Pokonałem hydrę.